Cześć, witajcie w nowym odcinku na kanale Gotuj z Anią. Dzisiaj pokażę Wam przepis na mini zapiekanki w kokilkach. Taki przepis możecie także wykorzystać w dużym naczyniu żaroodpornym i zrobić jedną dużą zapiekankę. Do zrobienia takich mini zapiekanek będę potrzebowała cukinię, paprykę, u mnie jest pomarańczowa, możecie dać żółtą bądź czerwoną, cebula, pomidorki koktajlowe mam pokrojone w małe plasterki, szczypiorek, możecie też dać natkę pietruszki, olej, śmietana trzydziestoprocentowa, kiełbasa i ziemniaki już obgotowane. Do sosu będę potrzebowała śmietankę trzydziestoprocentową, gałkę muszkatołową, sól i pieprz, no i kokilki. Oczywiście całą listę składników i gramaturę znajdziecie w opisie pod filmem. No to zaczynamy! Na patelnię rozgrzewam sobie olej i po chwili wrzucam cebulę. Cebula już mi się zeszkliła, teraz dodaję pokrojoną w kostkę kiełbasę. I to razem podsmażamy, aż, aż kiełbaska się trochę zarumieni. Następnie do podsmażonej kiełbaski z cebulką dodaję cukinię i paprykę. To razem podsmażamy około dwóch minut. Następnie wrzucam ziemniaki, już wcześniej obgotowane, pokroiłam sobie je w taką kostkę i też je jeszcze chwilę podsmażę. Na końcu dodam pomidorki. Oczywiście, jeżeli chcecie, to kiełbasę możecie pominąć i zrobić taką potrawkę po prostu bez mięsa. Do naszego farszu dodaję pomidorki koktajlowe. Wszystko razem mieszam i wyłączam. Możemy nakładać do kokilek. Farsz do mini zapiekanek mamy już gotowy, teraz przygotuję sobie sos. Do śmietanki trzydziestoprocentowej dodaję szczyptę gałki muszkatołowej, sól i pieprz. I do tego jeszcze dorzucam szczypiorek pokrojony. Możecie też dodać pietruszkę i całość mieszamy. Na chwilę odstawiam i mogę nakładać farsz do kokilek. Przekładam sobie już farsz do kokilek.
Dokładamy wszędzie, żeby było mniej więcej porówno. I farsz w kokilkach polewamy sobie naszym sosem. I takie kokilki wkładam do piekarnika, grzałka góra, dół sto osiemdziesiąt pięć stopni. Będę zapiekała je około piętnaście dwadzieścia minut, żeby się ładnie zapiekły. Zapiekanki w kokilkach mam już upieczone, wyciągnę sobie je z piekarnika. I zapiekanki w kokilkach mam gotowe jeszcze przed zapieczeniem. Jeżeli chcecie, możecie sobie dodać jedno jajko, wtedy ono będzie takie fajne, sadzone. A teraz zapraszam Was do śledzenia mojego kanału, żeby być na bieżąco i widzieć kolejne smaczne przepisy. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!